Księga Apokalipsy to jest taka księga, gdzie sprawy najważniejsze są poruszane. I między innymi jest opis tego, że baranek zabity jest godzien otworzyć Księgę Przeznaczenia. Oczywiście ta Księga Przeznaczenia to jest Księga Słowa Bożego, Słowa, które przemienia, która daje nową nadzieję, ale także księga, która doskonale opisuje całe życie człowieka. I dlatego jeżeli chcemy naprawdę zrozumieć, jakie jest nasze przeznaczenie, i to w kontekście naszego odchodzenia, ale także sądu ostatecznego, to musimy głęboko studiować księgę, która ma w sobie życie, księgę, która ma perspektywę dla naszego życia. To bardzo ważne. Księga Przeznaczenia została spisana po to, żeby baranek, który ostatecznie odkupił nas swoją krwią, żeby można było policzyć zwłaszcza zwycięstwo tego, który jest naszym przewodnikiem, naszym Ojcem. Tam szukamy życia, tam szukamy naszego przeznaczenia. To jest jedyna księga, do której warto się odnosić.